Witam wszystkich ponownie. Chciałem pokazać, jakie gołębie u mnie sąsiedzi ganiają i co się z nimi robi. Tutaj piękny, piękny ptak. No name. I w górę. Następny. Proszę zobaczyć. Piękne. Jakie piękne ptaki. Tamten gdzieś poszedł. Kolejny. Piękny go. To nie wiadomo. Góra. Kolejny piękny ptak. <laughs> To podobne do Budapeszta. O, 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 jak siada. Poszedł ostro. No i o. Kocwaj. Góra. Tamte, co puściłem, to dzisiaj łapane. Chodzą, chodzą. Właśnie tak, takie gołębie się gania. I wyjecha, pojechałem to dziesięć kilometrów dalej puścić. Przecież nie będę tego kasował, bo mi nic one nie zawiniły. O, i tak latają sobie koczki. Może, może jastrząb się pożywi. O, ten się ocknął. <coughs> A, sąsiad złapał jedenaście. Prawie wszystkie te świeże. Dwa kasztany, yy, dwa bociany, kilka jasnych, murzyna jednego złapał. No i niby ścinkowane z drugim sąsiadem, ale o, już inne gołębie i padły, no. To tylko gołąb. A te niech sobie lecą gdzie indziej. Chodzą ostro, ostro idą. Tam gdzieś poszły. <laughs> Takie właśnie się gania gołębie. Ja to bym do ręki tego nie wziął, ale no cóż, trudno. Dobra, pozdrawiam wszystkich.